Dzień dobry, witajcie drodzy widzowie. Dzisiaj nagrywamy filmik z Brawl Stars po paro, paromiesięcznej przerwie. Dokładnie miesiąc przerwy.
Jest ze mną Turek.
Jest ze mną Turek. Oto jego profil. Nie jest w klubie, pamiętajcie dzieci.
Czekaj, ja nie mam klubu. Oj.
To jest Szele.
Trzeba mieć dziewięćset.
Tylko Szele ma. Tylko ma Szele i będziemy grać w starcie duo kandydaci dnia, ale najpierw musicie zasubskrybować kanał i dać łapkę w górę pod tym filmem i napisać w komentarzu mały chomiczek, mały, mały chomiczek, przecinek Turek i
Zasubskrybować. Nie, Turek. Jeśli nie napiszecie, to yy, nie możecie być.
to Julka przyjdzie do waszego domu i was zbije.
Mocno.
A Julka ma okulary, więc was zbije okularami. Jeszcze je potrzaska na waszej podłodze.
No właśnie, ale ja was mogę zbić, a wy mnie nie, bo ja mam okulary.
No. No i jeszcze w dodatku musicie sobie obejrzeć, jakie mi tu postacie wypadały. Znaczy wiecie o tym, ponieważ teraz będę wam się świetlać.
Openingujemy jasny mechabo. O, leci! Wow.
Jasny mechabo. Gwiezdne przebranie. Ale jak obejrzysz, widzisz? Widzisz aż. Squeak. Wypadły mi nowe postacingi. Dzisiaj będziemy. Dobra, gramy, nie, nie ma co.
Zacznij już, a nie.
Albo nie, nie, gramy nową postacią, jaką was nie stać. Squeak, wiecie?
Nawet nie wiem.
No, ale...
Nie, dzieci, nie grajcie w to. To jest naprawdę jakaś kompletna gra, która...
The Stunned na Show.
Nie mam interneta.
Nowe... Ja też nie mam. Ale to wiesz, że to jest dobre. Dobre sprawowanie.
A.
To są Turki, nie można ich bić.
Ja jestem Turkiem.
<laughs> Ale oni nie są.
Nie obrażaj mnie.
Patrz, ja mam fajną emotkę.
Będziemy iść naokoło.
A nie masz? Ha. A po co to robisz? A po co?
Ale co?
Nie mam internetu, ha.
Czekaj na mnie.
Ale wiecie, pozostało drużyny.
Zepsuło mnie. A.
Mnie też nie stać.
Ono mnie uderzyło.
A jestem smutny bardzo. Ja zginąłem. Utracono ci połączenie gracza.
A mi nie.
No. No i Baryl, Daryl.
O. Co ja mam niby teraz zrobić?
Nie wiem.
Skokać. Mogę skokać.
Nie wiem, można skakać. Ja też skaczę.
Jak on się tam dostał? Nie.
Ja biję Leona.
Zepsuło.
A ty żyjesz? Żyjesz. Idę do zbicia.
A ty żyjesz?
Zbij, zbij, zbij. Ja żyję. I on...
Kiedy?
On ginie, ha, ha. Turek, bij go.
A, Turek.
A!
Ja jestem jakimś kompletnym szelem.
Ale... Ale nie!
Szelem!
Ale wiecie, że ja byłem w Pieninach, a wy nie byliście?
Wy byliście.
Wbyliście się.
Pomocy!
No i co ty to robisz? Zostawiasz mnie tu, gdy ja jestem w potrzebie. Patrz, są nowe, nowe, nowe użytkowniki. Obejrzyj to. Obejrzyj. Nowe można stawiać na podłodze.
Nie, no i co ja teraz mam zrobić?
Stawiać na podłodze można.
Zepsułeś. Co?
No! Chodź, chodź, he, no.
Turek.
Dzisiaj otworzymy sobie Megaboxa. Turek. Ja teraz wypróbowuję nową postać Ash.
Też będę otwierać Megaboxa.
Ash. Ash, Ash. Ash.
Aż.
Ale no.
Eee, nie grajcie w to, widzowie. Nie polecam, naprawdę.
Mm, szczególnie.
Ja zostałam zmuszona do grania w to gówno. Kompletne.
Patrz, jakie fajne.
Patrz, skrzynie.
Ale wiecie, że...
Stawiamy je. Jak ty to stawiasz?
Wiecie, że...
Ja też chcę takie.
Ale co?
Ja też chcę ten taki.
A ty nie masz, a.
Dlaczego?
No nie wiem, bo ty nie lubisz mieć. Ale ja wiem, że ty nie chcesz.
Ja lubię.
Bo, bo powiedziałaś tak przed premierowym filmem Małe Citoski.
Gdzie to tepie?
On jest mały, patrz, on robi jakieś nowe, to jest nowa postać. Subskrybujcie ją zawsze. Nie możecie nie, nie możecie nie, ja uciekam.
Uderzył. Uderzył. Uderzył mnie.
Ale wiecie, że on...
Tam są uleczały!
To są... Ona, ta postać się nazywa mm, Box.
Uhu.
I, I ona jest Citosem.
I ona boks. Uje.
O nie! O nie! Zużywam! Patrz, jaki bomb, bombolotek, bombolotek leci w nich.
Używasz?
Oni są mali, bombolotki.
Ja. Ale nie mam gadżetu, to są przyspieszania.
Nie, nie, uciekaj, Turek!
Strzałki. Turek. Ale ja tu jest.
Pamiętajcie, Turcja to bardzo piękny kraj.
Turek. Jestem Turkiem.
No nie, jaki me- Mendelejew.
Mendelejew, on miał siedemnaście pucharków. Nie, nie podobała mi się ta postać.
Patrzcie, nowa postać jest Bonie. Bonie, wyobraźcie sobie?
Jak widzicie, mam dwie skrzynki. Mam Megaboxa i mam Megaboxa też.
Julka właśnie otwiera stream, niestety tego nie zobaczycie, bo...
Niestety wszystko mi wyleciało, dlatego też mam dziesięć nowych postaci i mogę ulepszać y, moją dziesięć nowych postaci.
Szele. Patrzcie, to tak działa, że jak masz super ataka, możesz sobie i popatrz, i obejrzyj.
Dlaczego ja mogę cię obserwować?
I jesteś teraz postacią.
Czemu mogę cię obejrzeć?
Ale możesz powrotem powrócić do swojego stanu.
Uuuu. Zdrowia.
Złego stanu psychicznego zdrowia.
Czemu ja też chcę to stawiać? Jak ty to stawiasz?
To się samo ładuje, samo się ta wieżyczka ładuje.
Samo?
Możesz się później zmienić w wieżyczkę i jesteś więcej życiowy, ale nie stać cię.
A to się samo stawia? To się samo stawia?
A wiecie, widzowie, że już zaraz są wakacje, a ja, ja, ja jutro lecę na Teneryfę.
A ja nie.
Nie wyślę wam żadnego, żadnego filmu. Nie wyślę wam.
Bo masz challenge wskoczyć do wulkanu.
Patrzcie, kłódka. Ale ja będę wskakiwał do wulkanu, ale wam tego nie wyślę, ponieważ będzie widać moją twarz, dlatego nie. Wyczyścimy włosy Turkowi.
Możesz zacząć.
Jestem śmieciem. Dobry wieczór. Nie, nie będziemy tak sobie.
Hej, hej.
Nie będziemy tak sobie. Dobrze.
E, patrz.
Patrz.
Napiszę ci.
Co mi napiszesz?
Wow.
<gasps> Wow. Naprawdę?
No. Nie wiedziałeś?
Huh?
Niemożliwe. A ja ci napiszę buźkę.
A tobie ci to wysyła po polsku?
Tak.
Jak mi to mówi po angielsku.
A tobie to napisało, bo po angielsku to jest na pewno wow przez, przez V. <laughs>
A ty masz wow przez ły?
No, ja mam wow, wow przez W, a Julka ma wow przez V, bo wow przez wow się pisze po angielsku przez V.
A wiesz, że to jest ukryte znaczenie tej, tej, tej żółtej?
Pamiętajcie, dzieci.
Bo ona tak naprawdę jest smutna. Widzisz? Jak tak robi, to jest smutna.
No. A ja gram.
O.
Ale nie wiem w ogóle, kto wymyślił to. Jakaś batalia. Nie możesz. Ale dobra, to gramy.
Nie, poczekaj, nie to.
Ale ja...
Powinnyś wybrać Shelly.
Ale ja nie mogę, bo nie. Ale połącz konto zapewnić.
Mm, wydaje mi się, że nie. Co to jest?
Każda drużyna przeciwko pozostałym Mali.
Dlaczego gramy w jakieś... O!
Uciekam, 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 uciekam.
Nie uciekasz? Uciekasz? Nie, ja, ja nie uciekam.
Ciekenie, ja ciekenie.
Ja nie uciekam. Ja walczę do końca.
Ja zbiłem! Ja zbiłem.
A ja nie.
No i widzisz, przegrałaś do końca. No ładnie.
Nie, bo ja walczę do końca po prostu.
Będziemy zdobywać misję i skończy się wasz odcinek, nie będziecie mogli już go dalej oglądać.
Czasem ginę, ale...
Ja będę pierwszy raz y, leciał samolotem. Jak byłem mały, leciałem, ale teraz będę...
Wczoraj skończymy wasz odcinek.
Wczoraj skończyliśmy. A nie umiesz takie, takich emotków wstawiać jak ja. Ja mam fajne emotki.
Bo ja nie chcę. Nie, ale musisz, musisz mi pokazać.
Ja mam takie nawet, takie. Obejrzyj. Takie i takie mam.
Musisz mi to dać w prezencie.
Ui.
Za moją
Ale wiecie, bo ja mam tylko, ja mam tylko siedem gigabajtów pamięci.
służbę zdrowia.
Jak nagram ten filmik dla was, to nie będę mieć na Teneryfę. Na Teneryfę pamięci, ja będę robić zdjęcia.
Nie ma pamięci w pamięci. A zdjęcia akurat nie zajmują pamięci.
Ale ja będę. Ja będę zajmować dużo pamięci.
Zdjęcia, zdjęcia są niewarte zapamiętania, dlatego też nie zajmują pamięci.
A dlatego też. Turek.
Czy to mnie uleczy?
Turek ogórek, Turek ogórek.
Turek, a
Jak przyprawi to Turek?
umrze.
Nieprawda.
A w ogóle wiecie, dlaczego ja się nazywam Turek?
Tureki. Bo Julka kiedyś pojechała do Turcji i go Turek zjadł.
Bo ja kiedyś pochodzę z Turcji. Nie, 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 ja pochodzę z Turcji.
Tak, ale to są kanibale.
Bo tam,
Turkowie to kanibale, pamiętajcie, ale... Ale...
tam jedzą psy.
Tam jedzą psy oraz chomiczki.
Ale ja tam mieszkałam kiedyś.
A ja nie.
To się ja tam się urodziłam.
Dawaj, robimy tą misję.
Niestety przyjechali mnie do Polski.
Szybko graj, bo ja zginę i nie zrobię misji, a muszę zrobić misję.
A ja nie mam misji. Głupia ta gra.
No, Brawl Stars, nie gracie w tą grę.
Naprawdę, dzieci, nie polecam.
Nie polecam bicia Edgarów.
Patrz, jakiś goleń.
Frytki.
Ok.
Małe chomiczki. Patrz, to jest Dynabikę. Dyna, dynabikę. Dynabikę. Dyna. Dynabikę. No Dynabikę mnie zbił.
Uderzyło mnie mocno.
Turek, żyj.
Wiele smutne.
Żyj, bo cię uderzę.
A, to miało być smutne, a było niesmutne.
Wiecie, że ten film nie jest śmieszny i nie będziecie go oglądać?
A po co komu śmieszny?
No i... <laughs> No tak to wyszło, no. Nie obrażajcie się, dzieci.
A, to mnie uderzyło. Dlaczego?
Musisz mnie ochronić.
Ja, ja nie chciałam, żeby to mnie uderzyło.
A ja nie chcę, żeby... Nie chcę żadnych friendów dodawać! Oni są jacyś niemili. Dobrze, film ma dziesięć minut. Nie starczy mi na Teneryfę, więc musicie, musicie jednak się przymknąć.
No, a robienie zdjęć są ważne, więc nie, nie grajcie w tą grę.
Robienie się, zdjęć są ważne. Otwieramy małego Big Boxa.
Nikogo to nie obchodzi. Ja ci otworzę.
Wylatuję punkty! Do jakiego zadymiarza mi chcesz dać? Nie chcesz.
Do zadymiarza.
Do Colt. Nie do... Nie.
Nie, nie, do Shelly, bo ona jest najlepsza.
Nie do naj, najlepszego zadymiarza oczywiście, jakim jest.
Shelly.
Kim on jest?
Ten taki ostatni, tamten jakiś czarny, nie wiem kto to jest.
Nie, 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 nie. Nie, nie, jakie Colt?
A ciebie to obchodzi? Kogo to obchodzi? Nikogo to nie obchodzi, naprawdę nikogo to nie obchodzi.
Wiecie? Bo tak naprawdę
Jakieś zwiędłe te parówki.
zwiędłe parówki do Tika.
Jakieś zwiędłe te parówki. Nie dają się już chyba do żarcia.
Tik to jest najlep... Tik to jest najlepsza postać. Do widzenia.
Widzowie, czy wy widzieliście ten odcinek?
Nie widzieli go.